Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez miasto Leszno.
Dzień dobry, a moi goście to, proszę Państwa, radni, przedstawiciele klubów Rady Miejskiej Leszna, tej, która właśnie za kilka dni kończy swoją kadencję, bo jutro, proszę Państwa, ostatnia sesja właśnie tej kadencji, 75. z tego co widzę w programie, a więc witam w studio pani Hanna Kotomska, PL 18, pan Mariusz Nowacki, Prawo i Sprawiedliwość
Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
i pan Marek Wein, Koalicja Obywatelska.
Dzień dobry.
Mamy cztery kluby, ale przedstawiciela ani przedstawicielki czwartego klubu, czyli Leszna 2050, póki co nie ma, a więc proszę Państwa, ta sesja, która się odbędzie jutro, jest 10 projektów uchwał i chyba jest to pierwsza sesja taka normalna, gdzie nie ma zmian w budżecie. Żadnych.
Tak.
Myślę, że wszystkie, przepraszam, sesje były normalne.
Normalne.
Nie, ja mówię,
O, zgadzam się, ale
Jeżeli o normalności świadczą.
bo są jeszcze sesje, bo są jeszcze sesje nadzwyczajne,
Tak.
Tak. A ta jest zwyczajna.
uroczyste. Ja mówię o zwyczajnej takiej, no przepraszam, słowo normalna może nie jest właściwe.
prawdopodobnie pan redaktor ma rację.
Nie ma zmian w budżecie.
Chyba nie było takiej rzeczywiście bez zmian w budżecie.
No, 5 lat, 6 lat.
Znaczy to jest, myślę, wykorzystanie momentu, bo rzeczywiście jeszcze jest ta stara rada, że tak bardzo brzydko powiem.
No już jakby tak średnio wieku policzyć. <laughs> Zawyżamy.
Słuchajcie, podsumujemy sobie tę kadencję.
I myślę, że to jest tylko wyprostowanie pewnych rzeczy, tak?
Tak, te, które
Tak, dokładnie, prostujemy pewne rzeczy,
No, te, które wymagają
wymagały
tak, no.
uchwały Rady.
Najpilniejsze uchwały, z tych najpilniejszych uchwał, na przykład określenie wysokości budżetu obywatelskiego w roku przyszłym, ponieważ to jest określony procent budżetu miasta.
Tak.
5% budżetu miasta, tak?
0,5% wydatków z ostatniego sprawozdania z wykonania budżetu, nie?
Tak. Przepraszam, pół, 0,5, 5. Tak.
Czyli ile to będzie w przyszłym roku do podziału?
2 650 000 do podziału między trzy kategorie.
50 tysięcy. Małe projekty milion, duże projekty 1 400 000 i miękkie projekty 250 tysięcy.
O,
Tak sobie Rada od pewnego czasu dzieli ten budżet. No i co?
No tak, no nie wiadomo, czy zostanie w takim kształcie ten projekt uchwały przyjęty. Może zostaną zaproponowane jakieś zmiany. Wczoraj na przykład na komisji pan radny Mocek zaproponował, ale to już oczywiście na przyszłość, rozważenie takiej propozycji, żeby ewentualnie, tylko nie wiemy, prawdopodobnie to niestety uchwała nasza nie przewiduje takiej możliwości, ale chodziło generalnie o to, żeby zarezerwować w budżecie obywatelskim na przykład jakąś pulę środków na ewentualne modernizacje, naprawy tych zrealizowanych już obiektów, tak? Tudzież, no, bo bardzo wiele jest takich obiektów, które zostają wykonane, a potem, no, delikatnie mówiąc, troszkę marnieją, no bo po prostu nie ma środków na renowację. Oczywiście te środki się potem znajdują, ale to też jakby kosztem innych rzeczy. Ale to tylko tak mówię jako taką dygresyjkę.
A został ten wniosek przyjęty przez komisję?
Nie, nie, nie. To było w wolnych głosach i wnioskach, to nie było jako wniosek formalny zgłoszony.
A.
Tak, na mojej Komisji Rozwoju były takie mowy o tym, żeby ewentualnie zwiększyć te Pieniążki na budżet, dlatego że budżet jest zorganizowany, jest wybrany i potem się okazuje, że jest znowu podwyżka i muszą być kolejne uchwały, zmiany, żeby te pieniążki starczyły.
Tak. Albo nawet w zakresie samego zadania pojawiają się dodatkowe elementy i trzeba dołożyć na przykład.
Dokładnie. I trzeba dołożyć.
No może mniej zadań przyjmować do realizacji.
No więc myślę, że tu już zadanie dla przyszłej rady.
Znaczy, no te 0,5% tam to trzeba zrobić,
Też to jest rozwiązanie, tak.
0,5% to trzeba, no bo to już
nie? Bo to jest...
Nie, ja mówię, kwota jest określona, tylko być może nie trzeba tak zadania dobierać, żeby było na styk.
jest to... No więc to jest kwestia zmiany regulaminu po prostu i projektu uchwały.
Ale tym się już zajmie nowa rada. Póki co uchwalacie tę kwotę 2 650 000.
No tak, bo ona musi być uchwalona
Tak.
Jak najbardziej tak, no.
po prostu.
Trzeba to
Dobrze.
Teraz już nie ma czasu na jakieś duże zmiany.
uchwałę przyjąć.
I ta sesja też podsumowuje kilka rzeczy. Między innymi jest taki punkt: akceptacja sprawozdania z działalności doraźnej Komisji Kodyfikacyjnej Rady Miejskiej Leszno. Państwo może niekoniecznie wiedzą, o co chodzi. To była taka komisja, która działała w tej kadencji, która miała się zająć przyjęciem, uchwaleniem, opracowaniem statutu miasta, czyli takiej konstytucji trochę miasta Leszna. I ja nie chcę być złośliwy, ale my ten statut tworzymy już trzecią kadencję, czwartą i ciągle go tworzymy i ciągle nie powstał.
No trzecią na pewno, jeżeli nie czwartą. Rzeczywiście każda kolejna kadencja powołuje komisję kodyfikacyjną i każda kadencja ma tę swoją komisję kodyfikacyjną i rzeczywiście no
Za pana Piotra Olejniczaka, przewodniczącego Rady, się zaczęła praca chyba nad statutem.
No i możemy chyba powiedzieć, że, przepraszam panią, członkowie komisji pracowali uczciwie
prawda jest taka, że tak, bardzo proszę. Oczywiście, że pracowali.
I rzetelnie.
i naprawdę oni tam dokładali starań i chcieli, żeby to wyszło. A ja mogę powiedzieć, bo sam byłem członkiem komisji kodyfikacyjnej, nie wiem, chyba w drugiej mojej kadencji i też nastąpiło przedłużenie jak gdyby prac komisji na następny okres, dlatego że były pewne, no nie można było się dogadać z radcami prawnymi, no nie wchodzili w pewnym
Tutaj też wnosili uwagi.
momencie, żeby ta komisja miała na bieżąco jak gdyby te uzgodnienia prawne i potem, gdy dochodziło już, że prawie, że ten statucik jest wycofany, się okazuje, że nie ma akceptacji radcy prawnego.
Mhm. Ale teraz też było podobne. Teraz była przecież taka sytuacja, że radca prawny w zasadzie był na każdym posiedzeniu komisji kodyfikacyjnej. Może nie na każdym, ale bywała pani, już nie pracująca pani mecenas i wydawało się, że te ustalenia są robione na bieżąco, ale potem jednak prawdopodobnie na tym finiszu zabrakło czegoś, no i podobna historia, jak Marek powiedział, podważone są pewne zapisy przez radcę prawnego.
No ale komisja pochyliła się nad tymi uwagami, wnieśli stosowne poprawki i przekazali, tak, przekazany, więc myślę, że...
Ale oni pracowali, bo ja też nie będę... Ja nie będę, być może to się wydaje takie, nie, no bo owocu tego głównego nie ma.
No słuchajcie, ja kilkanaście lat obserwuję tworzenie statutu, który nie powstał.
Ale czekamy teraz na przekazanie projektu do klubów.
No, panie
Ja oczekuję na przekazanie tego do klubów, żeby dalej, że tak
Czy to
redaktorze, no
powiem, praca...
jest tak skomplikowana materia, że się Konstytucję Rzeczpospolitej Polskiej szybciej przyjęto?
ja myślę, że może zbyt szczegółowo do tego to podejście zostało teraz sformułowane właśnie zbyt głęboko może komisja kodyfikacyjna próbowała wejść, może niekoniecznie w te obszary, które są dla niej zarezerwowane. Ja tak ze swojej.
Ja się zgadzam z tym, że dla mnie konstytucja to powinien być kręgosłup, a nie wchodzenie w szczegóły, w poszczególne rozdziały.
No, że czasami to było takie dzielenie włosa na czworo. Tak, tak. Bo tam było tak rozczłonkowane, że myślę, że to też było jedną z przyczyn.
Tak, to jest przyczyna.
Słuchaj, a jak przez te kilkanaście lat działa miasto, jak nie ma statutu?
Chociaż tu by trzeba zapytać głównie. No mamy statut,
Nie mamy statut.
No to
no tylko nie, ciągle
Oczywiście mamy statut.
i widocznie jest dobry.
pracujemy.
No wymaga pewnych poprawek zdecydowanie.
I kilkanaście lat trwa te kilka poprawek.
Tak, ale widocznie te główne założenia w statucie są właściwe.
Czyli w następnej kadencji znów przez całą kadencję będziemy obserwować pracę kolejnej komisji?
To ja już tak, ja będę tylko obserwatorem.
Ja mam nadzieję, że nie, że to zostanie szybko ten statut uchwalony, że trafi wreszcie do klubów, pewne uwagi zostaną poczynione, no i tę pracę zdecydowanie przyspieszą. Taką mam nadzieję. Nie byłem oczywiście w komisji kodyfikacyjnej, nikt z nas tutaj nie był, ale ja taką mam nadzieję i wierzę, że tak się stanie.
No, nikt z nas tutaj nie był. Tylko jako przewodniczący komisji.
Dobrze, ja już nie chcę się znęcać nad tą komisją, natomiast ktoś mógłby powiedzieć, że nie o to chodzi, żeby złapać króliczka, tylko żeby go gonić.
To już nie znęcajmy się, panie redaktorze. Może ten króliczek jest jakiś nieuchwytny.
Złapmy go, złapmy.
Oj, dobrze.
Może do nory wszedł po prostu.
I na koniec, proszę Państwa, podsumowujemy tę kadencję. Przypominamy Państwu o najdłuższa kadencja w historii samorządności polskiej, <laughs> 5,5 roku i kadencja bardzo niezwykła, ponieważ działy się podczas niej takie rzeczy, jak na przykład długi okres sesji, gdzie się na oczy nie widzieli, bo pracowaliście zdalnie na przykład.
No widywaliśmy się na monitorach urządzeń elektronicznych.
A nie wszystkim działało, nie wszyscy się widzieli, nie wszyscy się słyszeli.
A działało, działało. Ale daliśmy radę. Nawet czasami mile to wspominamy, bo to też było takie, ja przynajmniej to dobrze wspominam, bo nie kolidowało na przykład z wyjściem z pracy. Można było się gdzieś tam w kąciku zamknąć. <laughs> Ale to oczywiście żarty.
A możecie powiedzieć, że zrobiliście kawał dobrej roboty dla tego miasta?
Myślę, że tak, bezwzględnie.
Pani Hanna Kotomska, proszę bardzo.
Nie, no bo bardzo łatwo jest powiedzieć, co nie zostało zrobione, tak? I bić tę pianę, co nie zostało zrobione. I nikt tego nie...
Co jest pani zdaniem największym sukcesem Rady Miejskiej tej kadencji?
Największym sukcesem Rady Miejskiej tej kadencji jest po prostu bezustanny, ciągły rozwój miasta w dobrym kierunku i myślę, że naprawdę no, trzeba czasami zdjąć te łuski z oczu i przypomnieć sobie, jak wyglądały niektóre miejsca w mieście 5 lat temu, nie powiem już, że 9 lat temu, kiedy po raz pierwszy został prezydentem pan Łukasz Borowiak.
Mam wymieniać wszystkie inwestycje,
Nie, ale
Nie, ja bym chciał jeszcze dodać, że ten...
bo to jest naprawdę...
jeżeli historyk za lat kilkanaście, kilkadziesiąt będzie opisywał tę kadencję, jak pani myśli, jakie rzeczy na pewno w tym jednym, dwóch zdaniach się znajdą?
No na pewno powstanie Miejskiej Biblioteki Publicznej w takim kształcie, jak jest. Na pewno renowacja ratusza, na pewno inwestycje drogowe, takie te bardzo znaczące, chociażby ulica Fabryczna czy DK12, oczywiście za pieniądze państwa, ale jednak inwestycja na terenie miasta. Na pewno remonty szkół, na pewno remonty przedszkoli, na pewno obiekty sportowe, na pewno powstanie spółki Lotnisko, bo to jest też krok milowy, zupełnie historyczny fakt. No, powiem szczerze, że
No dobrze. No ja mówię, no historyk na pewno napisze trzy rzeczy, więc tak jak pani powiedziała.
ja uważam też, że bardzo jednak rozwinęło się takie poczucie przynależności do miasta. Ludzie się spotykają też, to też zostało zapoczątkowane w czasie pierwszej kadencji tego prezydenta Borowiaka. Chodzi mi o te imprezy plenerowe, które się odbywają. To może nie ma takiego dużego znaczenia oczywiście finansowego i tak dalej, nie rzutuje na rozwój ten infrastrukturalny. Natomiast wydaje mi się, że no, Leszno stało się przez to też bardziej atrakcyjne.
Okej.
Szkolnictwo przede wszystkim, też rozwój.
Pan Mariusz Nowacki?
Tak, ja zgadzam się z koleżanką tutaj Hanną. Uważam, że rozwój miasta nastąpił i to jest widoczny. A także myślę, że no do sukcesów Rady i miasta należy zaliczyć zdecydowanie to właśnie, że ten trudny okres pandemii, potem wybuchu wojny na Ukrainie, gdzie to były naprawdę skrajne sytuacje, udało nam się, uważam, że dobrze przejść przez ten okres i, że tak powiem, finanse miasta nie padły, a nawet udało się nam zmniejszyć zadłużenie, gdzie powiedzmy, no to jest też
No właśnie, nawet się udało zmniejszyć wtedy.
Znaczy chyba żadnemu miastu finanse nie padły, więc to chyba
ważna.
No ale mogło,
umiemy w
No ale
to nie znaczy,
samorządach.
to oczywiście
że <laughs> to nie wyklucza.
Najważniejsza inwestycja pańskim zdaniem?
nie myślałem jeszcze.
Nie myślał pan. Pan Marek Wein?
Trudno oceniać na gorąco. Na pewno zgodzę się z Hanią. Najważniejsza inwestycja to biblioteka. To jest coś, co ja oglądałem 20 lat temu w innych krajach i budziło moją
Znaczy ja bym podpisał też.
Tak.
zazdrość, że nasza biblioteka to jest zakurzone książki tylko i etc.
I walące się stropy.
Natomiast dzisiaj możemy pokazać, że jest to piękny obiekt. Moje zdanie prywatne, pracuje bardzo dobrze ta biblioteka teraz pod dyrektorem. Robią różne rzeczy, przeróżne rzeczy, od dzieci po seniorów. Jest to miejsce rzeczywiście wzorcowe i perełka dla Leszna. To się zgodzę.
A takie, które też jest taką, promieniuje jakby na całe miasto i prowadzi taką działalność, jakiej żadna inna instytucja kultury do tej pory nie prowadziła.
Tak. Tak.
Także jest to naprawdę, no wydaje mi się, że jest to bardzo duży sukces.
Szeroka działalność. Natomiast jeszcze, jeśli mogę jedno zdanie, to ja bym powiedział tak.
Ta kadencja nie różniła się wiele od poprzednich, które ja znam. To radni, wiadomo, zawsze jest różnica, jak jesteś w obozie rządzącym, co innego, jak jesteś w opozycji.
No oczywiście.
I myślę, że tutaj i jedna, i druga strona potrafiła gdzieś tam znaleźć w końcu jakiś taki wspólny język. I ja nie mam poczucia, że to byliśmy gdzieś dla siebie wrogami czy coś, bo ja patrzę od tej strony ludzkiej, że to naprawdę była no, zupełnie porządna kadencja.
Nie, ja też nie. Zresztą
Życzyłbym następnym, którzy będą, żeby w takiej atmosferze pracowali.
tak, żeby w takiej atmosferze pracowali. Ja tylko jeszcze chciałam powiedzieć, bo zarówno ty, jak i ja też przeżyłam taką historię, że jak byłam pierwszy raz radną, 98-2002, byłam w skrajnej opozycji. Było nas tylko czworo z AWS-u i chyba czworo z Unii Wolności. Reszta to byli gospodarni i 20 tam chyba z Lewicy, tak?
I Lewica. Mhm.
Mhm.
I praktycznie te 4 lata, no to była opozycja już naprawdę taka, że no nie można było pisnąć.
A
Teraz wy byli, chociaż wy nie mieliście aż takiej skrajnej...
No, nas było więcej, nie?
Aha, czas.
musimy kończyć.
Dobra, przepraszam, bo to by można długo.
Wracając do inwestycji, oczywiście pod biblioteką się podpisuję.
Podpisuje się pan Mariusz Nowacki. Proszę państwa, ostatnie spotkanie, ostatnia sesja Rady Miejskiej Leszna tej kadencji jutro o godzinie 13, jeżeli dobrze
Tak.
Tak,
Tak,
pamiętam, tak? O
13.
tak, tak.
13 w Urzędzie Miasta, a za tydzień wszystkie wróble ćwierkają, że już zbierze się Rada Miejska nowej kadencji.
Prawdopodobnie 2 maja.
Chyba tak.
Nie mam potwierdzenia jeszcze na 100%, ale
2 maja sesja inauguracyjna, to jest na razie nieoficjalna informacja, a więc szanowni państwo, ja chciałem bardzo serdecznie podziękować pani Hani Kotomskiej, która już kończy swoją służbę publiczną.
Tak, ja bardzo Państwu również dziękuję. Tak, kończę swoją służbę publiczną. Jestem dumna, że mogłam 9 lat pracować w tej radzie. Dziękuję wszystkim za uwagę. Wiem, że niektórzy słuchacze pewnie odetchną, że nie będą mnie musieli już słuchać, ale może
Niektórzy będą tęsknić.
Ale Haniu, co ty mówisz?
niektórym będzie brakowało. No oczywiście.
Natomiast pana Mariusza Nowackiego i pana Marka Weina będziemy mieli w nowej Radzie, a więc na pewno nie jest to nasze ostatnie spotkanie w kwadransie samorządowym.
I bardzo panom gratuluję przy okazji.
jak pozwolą moi młodsi <laughs> koledzy czy koleżanki, to się jeszcze spotkamy tu w studio,
No.
Teraz masz tylu w tym klubie, że nie wiadomo, może będzie kolejka.
ale no, i też to wcale nie będzie łatwe.
Wiem.
Ale może seniora uszanują i mu dadzą tę robotę.
Taką mam nadzieję.
Bardzo serdecznie państwu dziękuję. Do usłyszenia w kolejnym kwadransie samorządowym.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Dzięki.
Dziękuję, do widzenia.
Dziękujemy.
Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez miasto Leszno.